Dzień dobry, witamy wszystkich widzów TVCiechanów w naszym pierwszym odcinku programu Młodzi dla Młodych. Dzisiejszym tematem będą wakacje. Dowiemy się, jak spędziła je ciechanowska młodzież. Naszym pierwszym gościem będzie Adrianna Betlińska, która opowie nam o swojej przygodzie z aktorstwem. Opowiedz nam, gdzie byłaś, co robiłaś, jak to się stało, że w ogóle zaczęłaś swoją przygodę z aktorstwem.
Przygoda z aktorstwem zaczęła się już wcześniej, ale te wakacje pozwoliły mi naprawdę pracowicie się wziąć do tego tematu. Byłam na letnich warsztatach teatralnych w Radawnicy organizowanych przez Teatr Ochota. Oprócz tego oczywiście związana jestem z Teatrem Rozmyty Kontrast i przygotowujemy się do festiwalu, więc każdy tydzień jest zapełniony i wypełniony próbami, także nie narzekam na nudę.
Opowiedz mi teraz o swojej przygodzie z aktorstwem. Jak to się zaczęło, na czym się skupiałaś, czy od razu odnalazłaś w sobie tę pasję, czy potrzebowałaś może jeszcze chwili czasu? I przede wszystkim też, co cię skłoniło do tego, żeby wybrać właśnie obóz aktorski?
Przygoda teatralna zaczęła się tak naprawdę, kiedy miałam jeszcze 5 lat i to były konkursy recytatorskie. Później trochę o tym zapomniałam, dopiero wróciło wszystko w gimnazjum i dołączyłam do teatru amatorskiego Rozmyty Kontrast i tak to już się ciągnie, już 4 lata cały czas jestem. Teraz miałam okazję dzięki stypendium, które dostałam z Powiatowego Centrum Kultury i Sztuki w Ciechanowie, wyjechać do Radawnicy na obóz teatralny organizowany przez Teatr Ochota. Co mnie zaskoczyło, przede wszystkim dowiedziałam się dużo o sobie, o tym, jak reaguję na sytuacje, których jeszcze wcześniej nie znałam, kiedy mamy dzień na zrobienie spektaklu 5- czy 10-minutowego. I to jest 5 minut efektu, ale trzeba pracować cały dzień. Nie sypiałam, nie dojadałam, ale wracam zadowolona. I przede wszystkim nabrałam pewności siebie. Jednak teatr daje pewność siebie, bo wychodzi się z tego, kim się jest i staje się zupełnie innym człowiekiem, takim idealnym dla kogoś.
Ja gram na perkusji. Od roku jest to moja naprawdę ogromna pasja. Poświęcam temu bardzo dużo czasu i myślę, że coś może z tego w przyszłości być.
Co robiłeś w te wakacje?
Generalnie wakacje zacząłem od warsztatów muzycznych, które odbywały się w Jaworkach. Naprawdę genialna sprawa, polecam wszystkim, którzy grają coś. Na tych warsztatach były naprawdę jedni z najlepszych muzyków w Polsce. Jeśli chodzi o sekcję perkusyjną, zajęcia poprowadzili Machański i Dąbrówka. No plan zajęć, plan dnia wyglądał tak, że po prostu wstawało się, jadło się, grało się, później znowu się jadło, później się znowu grało, a później najlepszą sprawą, która była na tych warsztatach według mnie, to było jam session wieczorne, które zaczynało się bodajże od 22 godziny i trwało do drugiej, nawet trzeciej nad ranem. Po prostu każdy, kto chciał, wchodził na scenę, pokazywał to, co umie.
A jakie plany na przyszłość? Jakie plany związane z perkusją? Jak siebie widzisz?
Ogólnie staram się jak najbardziej szkolić się jakby w grze solo, ale przekładam to na zespół. Mam zespół ogólnie. This Side się nazywamy. Przez jedno S. <laughs> I tam właśnie na razie póki co coverujemy, ale powolutku zaczynamy tworzyć własną muzykę, więc idzie to do przodu wszystko.
Naszymi kolejnymi gośćmi jest para przyjaciół Natalia i Kamil, ponieważ jak się okazuje, ciechanowska młodzież nie tylko spędza swój czas wolny na warsztatach, nie tylko się uczy, ale również spędza swój czas wolny bardzo aktywnie. Kochani, powiedzcie mi, gdzie wy byliście?
My spędziliśmy nasze wakacje wspólnie w Zakopanem, nad piękne polskie góry.
Okej, a co wam się najbardziej podobało?
Góry. <laughs>
Góry. No góry w górach to jest bardzo moim zdaniem niespotykane.
No.
Okej, a coś wyjątkowego się wam wtedy wydarzyło? Macie jakąś taką przygodę, jakieś główne wspomnienie?
Jedna taka śmieszna historia, że zepsuł nam się samochód 140 kilometrów przed celem. Także czekaliśmy pół dnia, aż znajomy mojego taty przyjedzie po nas i dostarczy nas.
Ale dostaliście się do celu, tak?
Tak, dostaliśmy się do celu.
I potem było już lepiej?
Tak, zdecydowanie.
A co najbardziej wam się spodobało z tych wszystkich głównych górskich zabytków?
Zabytków? Dobre pytanie. No, przede wszystkim widoki nad Morskim Okiem albo nad Czarnym Stawem. No.
Co jeszcze?
Wchodziliśmy na pewną górę, Nosal, dwa razy. Jednego razu była bardzo piękna pogoda, świeciło słońce, było cudownie, cudowne widoki, ale kolejnym razem była straszna burza i <laughs> no właśnie. Kamil?
<laughs> Za każdym razem, jak próbowałem pokonać, no to noga mi prawa na ogół uciekała i cud, że w ogóle wyszedłem żywo z tej podróży.
Że żyje, cud, że żyje.
No.
Uczestniczyłam w warsztatach w Akademii Tańca Mada Dance w Ciechanowie. Codziennie po 12 godzin świetnie się bawiliśmy, tańczyliśmy i uczyliśmy się nowych kroków tanecznych. Instruktorzy codziennie uczyli tańca, między innymi tańca współczesnego, jazzu, baletu czy też akrobatyki. Wstawałam rano, jadłam małe śniadanie i jechałam właśnie do akademii. Na początek rozgrzewaliśmy się na naszej sali, potem mieliśmy zajęcia różnego typu. Naszym trenerem była pani Magdalena Łobacz. Ona wszystkiego pilnowała i doglądała. Potem zamawiała nam oczywiście obiady, które jedliśmy tam. I znowu były zajęcia i pod koniec dnia był już koniec i mogliśmy już wracać do domu.
Czy te 12 godzin codziennie spędzonych na tańczeniu podczas właśnie tych warsztatów to nie jest trochę za dużo? Jak ty to odczuwasz, jak ty to widzisz z swojej perspektywy?
Moim zdaniem nie, ponieważ była tam taka atmosfera, że wszyscy się świetnie bawili i naprawdę nie było tego <laughs> tak czuć.
No dobrze, a zmęczenie nie dawało się w znaki, bo 12 godzin to się wydaje strasznie dużo.
No faktycznie <laughs> dawało, ale jakoś przeszło się przez te kilka dni i udało się.
Naszym kolejnym gościem będzie z kolei miłośnik sportu, który swoje wakacje spędził na obozie rugby. Jest uczniem Krasiniaka, a jak wiadomo, w tej szkole również propagowany jest zdrowy styl życia i przede wszystkim ten sport, więc za chwilę usłyszymy, co ma nam do powiedzenia.
Na początku 16 lipca pojechaliśmy wraz z klubem do Gdyni na turniej Grand Prix Series Rugby 7, gdzie grała oczywiście polska ekipa również, dopingowaliśmy ich, no niestety nie udało im się uplasować na wysokiej pozycji. Następnego dnia pojechaliśmy pociągiem do Ciechanowa, skąd busem wyruszyliśmy do Kaszewca, gdzie czekał na nas tydzień treningów. Trenowaliśmy 2 razy w tygodniu pod okiem jednego z najlepszych szkoleniowców rugbowych w Polsce, trenera Tomasza Kapustki. No i wstawaliśmy tak w pół do ósmej, szliśmy na śniadanie, później o 10:30 mieliśmy trening. Z treningu tak mniej więcej mieliśmy ze 2 godziny przerwy, w której szliśmy na obiad i jeszcze czasami z trenerem szliśmy trochę na zapasy sobie posparować. No i później szliśmy na ten trening ostatni.
No.
Jakaś historia, która utkwiła ci w głowie z wakacji i na pewno będziesz o niej pamiętał. Takie najlepsze wspomnienie, na którego samą myśl się śmiejesz. Proszę bardzo.
To pewnego razu, jak byłem ze znajomymi na imprezie, to było, nie wiem, już tak <laughs> było około północy, więc było ciemno.
Zapowiada się dobrze.
I <laughs> no bo ogólnie w nocy jest ciemno, żeby nie było.
Faktycznie.
I był basen pompowany. Tylko że ten basen nie był czyszczony, to był taki zielony osad na nim. I założyłem się z koleżanką, że nie wejdzie do tego basenu. A ona stwierdziła, że wejdzie, więc wziąłem ją za rękę, biegliśmy. Ja się przed basenem zatrzymałem i chciałem ją za rękę chwycić, ale mi się wyśliznęła i wpłynęła do tego basenu. A następnego dnia rano idziemy do tego basenu, a w tym basenie na dnie jest zielony osad i taki kontur jej ciała, taki biały. <laughs>
Pozdrawiamy koleżankę.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
Pozdrawiamy wszystkich widzów TVC.
Pięknie. <laughs> To już niestety koniec naszego pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że nasi goście obejrzą nasz odcinek, jeżeli tylko wyjdzie. I mamy nadzieję, że nasi widzowie również pozostaną z nami. Oczywiście czekamy na więcej.